Ujawniono ostatnie słowa Krzysztofa Krawczyka. Zanim stracił przytomność, pożegnał właśnie ją. Krzysztof Krawczyk zmarł przed trzema laty w poniedziałek piątego kwietnia, gdy tego dnia przypadał poniedziałek wielkanocny. Kultowy wokalista od dłuższego czasu chorował i nie zdołał już wrócić do pełni sił. Zanim jednak doszło do najgorsze, zdołał pożegnać się z jedną ukochaną osobą. Przyjaciel rodziny ujawnił szokujące wieści. Rocznica śmierci Krzysztofa Krawczyka. Mijają trzy lata. W tym tygodniu miną równo trzy lata od śmierci jednego z najważniejszych polskich wokalistów ostatnich kilkudziesięciu lat. Krzysztof Krawczyk na kilka dni przed swoim odejściem opuścił szpital i powrócił do domu, gdzie mieszkał wraz ze swoją małżonką, Ewą Krawczyk. Można było mieć wówczas nadzieję, że piosenkarzowi uda się pokonać chorobę. On sam zamieścił zresztą optymistycznie brzmiący wpis w mediach społecznościowych. Kochani, jestem w domu. Do mojej sypialni wpadają dwa promyki słońca, wiosenny przez okno i Ewunia przez drzwi. Dziękuję za modlitwę i życzenia. Zdrowia wszystkim życzę, przekazał tuż przed śmiercią Krawczyk. Ostatnie słowa Krzysztofa Krawczyka. Przyjaciel ujawnia. Niestety, kilka dni później Krzysztof Krawczyk już nie żył. W poniedziałek wielkanocny, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przypadał na piątego kwietnia, gruchnęła wiadomość o odejściu zasłużonego trubadura. Teraz zaś jego przyjaciel i menadżer Andrzej Kosmała ujawnił w rozmowie z Super Expressem kulisy ostatnich chwil piosenkarza. Krzysztof tracił przytomność. Z minuty na minutę było coraz gorzej. Zdążył jednak pożegnać się z Ewą. Ostatnie słowa, jakie do niej powiedział, to moja kochana laleczko, wyjaśnił Kosmała. Ze słów mężczyzny wynika więc, że ostatnią osobą, do której zwrócił się legendarny wokalistą, była czuwająca przy nim małżonka. Nie ma w tym nic dziwnego, bo Krawczyk nie ukrywał, że Ewa jest miłością jego życia. Na szczęście mieli możliwość pożegnać się przed ostatnią podróżą siedemdziesiątczterolatka. Tak wyglądał pogrzeb Krzysztofa Krawczyka. Pięć dni później odbył się pogrzeb Krawczyka. Wydarzenie cieszyło się tak olbrzymim zainteresowaniem Polaków, że było nawet transmitowane w T V P.
Tego dnia hołd oddali mu bliscy, członkowie rodziny i znajomi.